Z Ewangelii według świętego Łukasza. Powstał jakiś uczony w prawie i wystawiając Jezusa na próbę zapytał: Nauczycielu, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus mu odpowiedział: Co jest napisane w prawie, jak czytasz? On rzekł: Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całą swoją mocą i całym swoim umysłem, a swego bliźniego jak siebie samego. Jezus rzekł do niego: Dobrze odpowiedziałeś, to czyń, a będziesz żył. Lecz on, chcąc się usprawiedliwić, zapytał Jezusa: A kto jest moim bliźnim? Jezus, nawiązując do tego, rzekł: Pewien człowiek schodził z Jeruzalem do Jerycha i wpadł w ręce zbójców. Ci nie tylko go obdarli, lecz jeszcze rany mu zadali i zostawiwszy na wpół umarłego odeszli. Przypadkiem przechodził tą drogą pewien kapłan, zobaczył go i minął. Tak samo Lewita, gdy przyszedł na to miejsce i zobaczył go, minął. Pewien zaś Samarytanin, wędrując, przyszedł również na to miejsce. Gdy go zobaczył, wzruszył się głęboko, podszedł do niego i opatrzył mu ranę, zalewając je oliwą i winem. Potem wsadził go na swoje bydle, zawiózł do gospody i pielęgnował go. Następnego zaś dnia wyjął 2 denary, dał gospodarzowi i rzekł: Miej o nim staranie, a jeśli co więcej wydasz, ja oddam tobie, gdy będę wracał. Kto z tych trzech okazał się według ciebie bliźnim tego, który wpadł w ręce zbójców? On odpowiedział: Ten, który mu okazał miłosierdzie. Jezus mu rzekł: Idź i ty czyń podobnie. Moi drodzy, przeżywamy w Kościele, w domowym Kościele jubileusz 50-lecia. Dlatego chciałbym dzisiaj po raz ostatni tak naprawdę, żebyśmy wokół tego jubileuszu się pochylili, bo 50 lat to jest 50 lat. To nie jest 49, to nie jest 51, ale 50. 5 razy 10 to jest 50. I to jest taki dobry moment, żeby przystanąć na chwilę, popatrzeć w przeszłość. Myślę, że wśród nas też są tacy, którzy pamiętają początki Domowego Kościoła, teraźniejszość i w przyszłość. Tak jak trochę na zakręcie, tak jak trochę przy drogowskazie, tak jak trochę na postoju, w czasie pielgrzymki czy wyprawy w górach.
I choć chcę razem z wami stanąć dzisiaj i popatrzeć na przeszłość, teraźniejszość i przyszłość, żeby właśnie odnajdywać światło, które pozwoli nam zrozumieć to, co się stało i co się jeszcze ma stać. Popatrzmy na nasz domowy Kościół przez słowo mądrość. Wybór powołania do małżeństwa, wybór takiej drogi formacji, wybór takiego stylu życia nie był przypadkiem, nie był zaskoczeniem, nie był nierozważną decyzją, był mądrością. To była mądra decyzja. Nieważne, ile lat temu tą decyzję podjęliście, ale to była mądra decyzja. Kiedy człowiek patrzy na przeszłość, no to może sobie powiedzieć, no tak, ale były różne momenty. Nie, nie, nie. Patrz na to, co było mądre. A co było mądre? Mądre było to, co za każdym razem było blisko Pana Boga. To było mądre. I dzisiaj dziękujemy Panu Bogu za to, że przez te 50 lat Domowego Kościoła w wymiarze ogólnokrajowym było pełno takich momentów w życiu, gdzie byliśmy blisko Pana Boga, gdzie czuliście, że jest jakaś mądrość w waszej więzi, relacji z Bogiem, że dzieją się rzeczy cudowne, że dzieją się rzeczy takie, jakie się działy na miarę stworzenia świata. Nie myślmy o przeszłości, o tym, co było złe. Przeszłość, mówi święta Faustyna, należy do miłosierdzia Bożego. Nie myślmy o przeszłości w kategoriach, że można było inaczej, że można było lepiej, doskonalej. Nie myślmy o przeszłości w kategoriach takich, że przez to, jaka była przeszłość, to już przyszłość nie będzie lepsza. Nie, nie, nie. Myślmy o przeszłości zawsze w kategoriach mądrości. Przeszłość była mądra, bo było bardzo dużo w niej takich elementów, w których my byliśmy blisko bardzo Pana Boga. I Bóg był blisko was. I zbierajmy jako kruchy Pisma Świętego, zbierajmy te doświadczenia naszego życia, kiedy pamiętamy, że byliśmy blisko Pana Boga, że Pan Bóg działał, że możemy o tym dawać świadectwo, że możemy o tym opowiadać, że były takie momenty, kiedy byliśmy szczęśliwi, byliśmy mądrzy, byliśmy blisko Pana Boga. Przeszłość 50 lat formacji w domowym kościele to jest przeszłość mądrości.
Patrząc na teraźniejszość, przenieśmy się do tego fragmentu Ewangelii, który odczytałem na początku. Jezus powiedział tę przypowieść uczonemu w prawie w odpowiedzi na jego pytanie, a kto jest moim bliźnim? Najczęściej tę scenę rozumiemy, pewnie słusznie, jako zachętę do miłości bliźnim. Chciałbym jednak tutaj zaproponować troszeczkę inne spojrzenie. Popatrzmy na poszczególne postaci tej przypowieści. Obdarty i zraniony człowiek, leżący obok drogi, to jest symbol tego wszystkiego, co w nas zranione, przegrane, bolesne, zawstydzające, połamane, ukrywane i samotne. A więc tego, co potrzebuje opatrzenia, potrzebuje opieki i pielęgnacji. Miłosierny Samarytanin oraz kapłan i Lewita symbolizują dwa sposoby odnoszenia się do siebie, a zwłaszcza do tej osoby zranionej i obdartej części nas. Kapłan i Lewita to symbol też tych opiekunów, którzy zaniedbują i krytykują swoich podopiecznych. Takie zachowania ze strony ważnych dla nas osób sprawiają, że w przyszłości w podobny sposób zaczynamy traktować siebie samych. Nie potrafimy się troszczyć o siebie, nie potrafimy kochać siebie. Żyjemy ze sobą w stanie walki. To, co miało położyć podwaliny pod miłość, stało się fundamentem autodestrukcji. Kapłan i Lewita widzą pobitego człowieka, ale nie reagują. Jakże często ludzie ogarnięci poczuciem krzywdy mówią o swoich rodzicach, dziadkach, nauczycielach. Problemy zamiatało się pod dywan. Widzieli, ale nie reagowali. Nikt nie zauważył mojego cierpienia. Z tym, co mi się nie wychodziło, byłem sam. Stosunek miłosiernego Samarytanina do pobitego wędrowca to symbol odnoszenia się do siebie z miłością i troską. Jeśli w naszej przeszłości doświadczyliśmy takiego traktowania ze strony innych, to spontanicznie przychodzi nam również podobne traktowanie siebie. Wtedy nie ma problemu, wiemy, co mamy robić. Jeśli jednak stosunek naszych bliskich do nas był surowy i krytyczny i przypominał raczej zachowanie kapłana i lewity, no to miłosierdzie wobec siebie nie przychodzi nam łatwo. Musimy się go nauczyć. Miłosierny Samarytanin może nam w tym pomóc. I oto kroki, które musimy przejść.
Zobaczył, wzruszył się głęboko, podszedł do pobitego i opatrzył mu rany, zalewając je oliwą i winem. Potem wsadził go na swoje bydlę, zawiózł do gospody i pielęgnował. Następnego zaś dnia przekazał go pod opiekę gospodarzowi. I te wszystkie czynności układają się w drogę złożoną z trzech etapów. Poznaj siebie, przyjmij siebie i przekroć siebie. Żebyśmy mogli wejść w ten kolejny etap przyszłości Domowego Kościoła, to musimy przejść tą drogę. Ale tą drogę trzeba najpierw przebyć nas samych, aby móc wyruszyć w stronę innych. Żebyśmy się nie zatrzymali albo się nie cofnęli, no to musimy przejść tą drogę. Poznać. Poranionego człowieka zobaczył zarówno kapłan, jak i lewita. Ale tylko Samarytanin podszedł bliżej. Poznać siebie można tylko z bliska. Jeżeli jesteśmy daleko od nas samych, to nie ma się co dziwić, że nie zauważamy pobitego człowieka. Bardzo częstym sposobem na poradzenie sobie z trudem, ciężkimi przeżyciami i bólem, zwłaszcza tym psychicznym, jest zamiatanie tych problemów pod dywan. Udajemy, że ich nie ma. Zamykamy oczy albo odwracamy wzrok w inną stronę. Zachowujemy się tak, jakby nam nic nie przeszkadzało w naszej podróży. Tak jak małe dzieci. Zamykają oczy i mówią, już myślę, że problemu nie ma. Że to, co nam straciły, to już nikt tego nie zauważy. Nie? Ale przecież człowiek pobity leży obok drogi. Jeżeli chcesz pójść dalej, to musisz go zauważyć i podejść bliżej. W praktyce oznacza to przestań ignorować swój ból. Przestań go lekceważyć i umniejszać. Podejść do siebie oznacza zobaczyć wszystkie swoje doświadczenia, dobre i przykre, w prawdzie. Takie, jakie są naprawdę. Nie koloryzowane, nie umniejszane, ale prawdziwe. Przyjąć. Kolejny krok. Nie wystarczy poznanie i zrozumienie. To za mało. Bo cóż z tego, że ktoś mnie zna, ale nie ma do mnie żadnego stosunku, nie ma ze mną żadnej relacji. Chcemy, żeby ktoś nas przyjął i pokochał, to jest tęsknota naszego serca.
Często my tak mamy, że widzimy jakieś swoje problemy, potrafimy je nazwać, ale nie potrafimy ich przyjąć, uznać za faktyczne. Tylko wypieramy je z siebie. Co robi Samarytanin? Gdy zauważa tego człowieka, podchodzi i wzrusza się głęboko. W pełni ludzką reakcją na czyjś ból i cierpienie jest empatia. Gdy podchodzisz do siebie, poznajesz i rozumiesz swoją zranioną część, to naturalnie budzi się w tobie takie wzruszenie, współczucie dla samego siebie. Zwłaszcza jeśli za mało doświadczyłeś go gdzieś w przeszłości. Nie bójmy się współczucia dla samych siebie. Jeśli sam sobie nie potrafisz współczuć, no to niemożliwa będzie też empatia w stosunku do innych, ani do przyjęcia ich z ich strony. Tylko wtedy, gdy doświadczamy współczucia dla samych siebie, będziemy w stanie przyjąć współczucie innych. Pozwolimy, aby ktoś opatrzył nam rany, pielęgnował nas. I w takiej kuracji potrzebujemy wina prawdy i oliwy współczucia. Przyjęcie pobitego i obdartego człowieka wynika z tajemnicy wcielenia. Chrystus przyjął wszystko, co było ludzkie oprócz grzechu. Ojcowie Kościoła, komentując tę tajemnicę, pisali, że tylko to, co jest przyjęte, może być przemienione. Duchowość, która ignoruje naszą ludzką, poranioną naturę, zamyka nam drogę do przemiany i uzdrowienia. Kolejny krok – przekroczyć. Droga zaczyna się od poznania i zrozumienia siebie, ale na akceptacji miłości własnej się nie kończy. Przyjęcie siebie i pojednanie się ze sobą jest środkiem, nie celem samym w sobie. I w naszej przypowieści symbolizuje to gest oddania pobitego wędrowca pod opiekę właściciela gospody. Miłosierny Samarytanin oddaje bez obawy poranionego, opatrzonego już człowieka. I gdzieś ta teraźniejszość jest wpisana w życie każdego z nas. I czasem w naszym życiu małżeńskim, w życiu też kapłańskim, może jawić się takie wrażenie, takie odczucie, że człowiek zajmuje się takimi rzeczami absolutnie niepotrzebnymi.
To często możemy mieć takie poczucie, to pary, które ma jakąś odpowiedzialność. Że to, co robię, to nie ma żadnego znaczenia. Nie widać ucharany, urobiony, a żadnych owoców. Możemy mieć takie wrażenie. Możemy mieć takie poczucie, że tyle się naganialiśmy, tyle kilometrów przejechaliśmy, a te afekty tego wszystkiego są takie małe. Po ludzku wydają się nam takie małe. Ale to po ludzku. I tak samo może być w rodzinie. Wy nigdy do końca jako rodzice nie będziecie wiedzieli, czym pomogliście dzieciom w wychowaniu. Czym pomogliście młodszym osobom ze wspólnoty, z ruchu. Człowiekowi się wydaje, że chciałby pomóc czymś innym. Może nieraz zwykłą, banalną pomocą drugiemu pomaga. Czymś, na co kompletnie my nie zwróciliśmy uwagę, a komuś to zmieniło jego całe życie. Cały obraz wspólnoty. Dużo jest takich konkretnych rzeczy, którymi człowiek musi się zająć. Ale żeby w tym zajmowaniu się teraźniejszością, żebyście nigdy nie zapomnieli, co jest Twoją przestrzenią czerpania ze źródła. Panie Jezu, ja ofiaruję Ci moje życie. Panie Jezu, ofiaruję Ci moją modlitwę. Nie dołuję się tym, że proszę Pana o takie sprawy. Niech nasza teraźniejszość będzie przekuta taką wiarą, że jeżeli robimy to z Jezusem, nawet drobne szczegóły, to posuwamy Ewangelię w stronę zbawienia, w stronę odkupienia. Teraźniejszość się nazywa robić wszystko z Jezusem. Nie zniechęcać się tym, do czego jestem posłany, do czego zostałem powołany. Robić swoje, ale robić z Jezusem. Pomyślmy jeszcze o przyszłości. Patrząc na przyszłość. Ja nie wiem, co będzie. Myślę, że nikt z nas tutaj nie wie, bo nie jesteśmy bogami, nie jesteśmy Bogiem. Więc nikt z nas nie wie, jak Pan Bóg zaplanuje, co już zaplanował dla nas. Ale wiem jedno, że będzie to najlepszy plan. Taki z zaskoczenia. Że jeżeli Jemu się poddamy, Jemu zaufamy, to On poprowadzi nas najlepiej.
Ale też ważne jest to, że w tej przyszłości, żeby nabrać takiego, można by powiedzieć, daru, albo nabrać takiego przekonania, że ja jestem córką, ja jestem synem. Nie boję się, bo tata wszystko załatwi. Mój Bóg wszystko załatwi. Bo mój Bóg wszystko wie. To nas też powinno wyzbywać z takiego lęku, strachu. Jak ja sobie poradzę, jak to będzie. No Pan Bóg wie, gdzie masz pojechać, co masz zrobić. On po prostu wie, gdzie cię posłać. Żebyście w tych kolejnych latach bycia we wspólnocie, bycia w swoich małżeństwach, w swoich rodzinach, weszli w takie poczucie: Boże, ja tylko Tobie ufam. Ja tylko Tobie ufam. Ja wiem, co jest dla mnie najlepsze. Bo to, co Ty masz dla mnie, to jest najlepsze. Więc tak patrząc na przyszłość, każdy z nas z każdym dniem zbliża się małymi czy większymi krokami w stronę Pana Boga. Boga, który jest Ojcem. W stronę nieba, gdzie jest dzieciństwo Boże. W stronę przyszłości, w której absolutnie nie ma żadnych zmartwień. Zmierzamy za nim do śmierci, która nie wiemy, kiedy nastąpi, czy to za rok, czy za 25 lat. Pewnie większość z nas już jubileuszu 100 lat Domowego Kościoła nie doczeka. Więc to jest to niesamowita przestrzeń. Ale ważne jest to, żebyśmy w tą przyszłość, nieznaną przyszłość, która jest przed nami, żebyśmy każdy krok stawiali w takim zaufaniu, że ja idę do Ojca, ja idę do taty, mojego ukochanego taty, a więc się nie lękam. Nie biorę posługi, którą Pan Bóg mi da, jako ciężaru, ale jako daru. To jest dar, to jest łaska, że Pan Bóg wybrał mnie, a nie kogoś innego do tej czy innej posługi. W ten sposób Pan Bóg przychodzi z rozwojem. Człowiek się rozwija wtedy, kiedy ma jakąś odpowiedzialność.
Nie ma innej opcji. Wiem, że odkąd jestem, 5 lat już jestem moderatorem Domowego Kościoła, i to wiem, że przez te 5 lat Pan Bóg przyszedł z niesamowitym dla mnie rozwojem. Pewnie najwięcej, tak patrzę, to ja otrzymałem, a nie wy ode mnie. Ja osobiście. Pan Bóg nigdy tak mocno i tak szalenie w moim życiu nie działał, jak przez te ostatnie 5 lat tej posługi. Ważne jest to, żeby się też tej takiej przyszłości, patrzeniu w przyszłość, właśnie się nie bać. Nie bać tych wszystkich zadań, które Pan Bóg nam da. To nie ma znaczenia, czy to są większe zadania, czy to są mniejsze zadania. Ale to są zadania, które daje nam Pan Bóg. Ważne jest to, żeby właśnie poprzez to wszystko się też przekonać, że w Panu Bogu jest moja nadzieja. Że kiedy Pan Bóg będzie moim ojcem, kiedy Pan Bóg będzie moim tatą, to nie będę musiał czy musiała się martwić, jak to będzie, jak to zrobię. Bo co ja zrobię z tym swoim zamartwianiem się? Przeszłości nie zmienię, ale tylko w sercu zostawię sobie miejsce na jakąś taką niepewność, na jakiś żal, czy na jakiś taki po prostu niepokój. Bóg jest tatą, który jest wszechmogący, kochający i miłosierny, który będzie was prowadził aż do śmierci, a może nawet aż do nieba. I tego wam życzę, żebyśmy właśnie w Panu Bogu się spotkali. I tak popatrzyli na ten nasz jubileusz 50-lecia Domowego Kościoła, który zakończymy w Częstochowie 9 września, na który oczywiście już was wszystkich serdecznie zapraszam, żebyśmy właśnie też w takiej perspektywie spojrzeli na tą naszą drogę, w perspektywie tego, co było, co jest i co będzie. Ale właśnie w takiej perspektywie zaufania, że Pan Bóg wie, do kogo posłać i do czego posłać. Więc do roboty, bo tylko przez odpowiedzialność i posługę w domowym Kościele spotkamy się w niebie. Leniów tam nie trzeba. Amen.